Odrobina magii każdemu się przyda, no a czasem dla niektórych może być przekleństwem, jak choćby dla Johna Constantina. No może nie aż tak bardzo przekleństwem, a przynajmniej na pewno nie w serii powieści graficznych trzynaście plus dla czytelników z tej kategorii wiekowej, którą pewnie byśmy określili mianem Young Adult. John Constantine, Zdradliwe iluzje to kolejny komiks, który ukazał się w tej linii wydawniczej. Za scenariusz odpowiedzialna jest um, Kami Garcia, a Isaac Goodhart stworzył rysunki do tejże, do tejże opowieści, której głównym bohaterem jest John Constantine, ale John Constantine w wersji, no, w wersji dużo młodszej niż tą, którą znamy choćby z komiksów wydawanych równolegle, ale adresowanych do nieco starszych e, czytelników. Tenże młody, dość zbuntowany e, magik z dużą, acz e, jeszcze nieukształtowaną, czy nieukierunkowaną e, mocą e, ma okazję spędzić rok w Stanach Zjednoczonych i tam pod okiem doświadczonej e, czarodziejki e, no, nauczyć się działać przy pomocy swoich mocy, tak ażeby nie doprowadzać do różnego rodzaju komplikacji. No ale cóż, ale John Constantine bardziej jest zainteresowany karierą wokalisty punkowego zespołu Mucus Membrane, w którym gra także jego amerykańska przyjaciółka. Pewnie faktem, dla którego odrzuca pomoc, czy też możliwość kształcenia się u doświadczonej adeptki sztuk magicznych, jest fakt, że to jego ojczym zorganizował mu tego rodzaju edukację. No i tutaj pojawia się problem, że młody człowiek mimo wszystko próbuje z tą magią cały czas wchodzić w konszachty. No i wraz ze swoimi członkami zespołu decydują się na rzucanie różnego czarów, a jedno z tych czarów no, będzie miał konsekwencje, które przerażą nawet samego Konstantina. Seria, mm, seria ta nie jest tak mroczna jak inne opowieści o, o Konstantinie. Bohater ten pojawił się po raz pierwszy dość dawno temu, bo w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w trzydziestym siódmym numerze sagi o potworze z bagien, który to komiks pisał wtedy Alan Moore, ale także współtwórcami tej postaci są Steve Bissette i John Totleben. Jest to postać dość mroczna w całym uniwersum D C.
Nie zawsze też postać dość przyjemna, kierująca się w swoich działaniach taką, powiedzmy, niezbyt konwencjonalną moralnością, żeby ująć to w taki łagodny sposób, ale można sobie zadać pytanie, czy kontaktując się z różnego rodzaju niebezpiecznymi siłami nie do końca z tej ziemi, można um, kierować się moralnością taką, jaką my pojmujemy ją w ludzkim wymiarze, czy też warto od czasu do czasu wykazać się pewnego rodzaju elastycznością, jeśli chodzi o postępowanie, a także etykę, która tym postępowaniem e, kieruje. Oczywiście w komiksie Constantine Zdradliwe iluzje otrzymujemy trochę łagodniejszą wersję tej postaci, takiego mocno zbuntowanego e, nastolatka, ale ten zbuntowany nastolatek swoimi działaniami, znaczy ten nastolatek z bardzo górnych pułapów nastoletności, potrafi całkiem sporo namieszać. Pewnego rodzaju uczuciem, które towarzyszy Konstantinowi, albo jednym z zestawu kilku uczuć, które mu towarzyszą poza samym poczuciem braku własnej wartości, jest też poczucie wyobcowania. No, bycie magiem jakkolwiek i to tego potężnym magiem, co odziedziczyło się w pewnej mierze po, po ojcu, magiem, który jeszcze nie do końca umie zapanować nad swoimi mocami, bądź też nie posiada, i to zresztą wyjdzie po lekturze tego komiksu, nie posiada także stosownej wiedzy, jak zapanować nad swoimi możliwościami, no może to prowadzić do wyobcowania, pomijając już to, że może to sprzyjać popadnięciu w różnego rodzaju kłopoty, i te bardziej ludzkie, i te bardziej magiczne. Tym, co dodatkowo potęguje wyobcowanie tego bohatera, są relacje z ojcem, a potem z ojczymem, a właściwie z jednym e, i z drugim. Do jednego i do drugiego nie pała on tutaj szczególnie ciepłymi e, uczuciami. To, co jest istotne, to to, że John Constantine, kiedy już popada w kłopoty, to nie poddaje się. Próbuje znaleźć wyjście z sytuacji, czasem bardzo trudnej sytuacji. I ten komiks w pewnej mierze uświadamia, że czasem pomoc przyjdzie z bardzo, z bardzo nieoczekiwanej strony. Jeszcze jeden element, który w tym komiksie bardzo mocno się pojawia, to waga przyjaźni i tego, żeby w tej przyjaźni być możliwie wobec siebie lojalnym, bo te prawdziwe przyjaźnie oparte właśnie na tej lojalności, na wzajemnym zaufaniu, zrozumieniu i także wzajemnej akceptacji mogą bardzo się przydać i w wielu, w wielu elementach mogą jednostce pomóc. Muszę przyznać, że po raz kolejny w ramach tej linii dla młodych dorosłych, tak to chyba mogę um, określić, udało się autorom całkiem, tak jak na mój Na mój ogląd całkiem dobrze zajrzeć w to, co czują młodzi ludzie, no i także przyjrzeć się ich problemom i zrobić to z dość dużym, z dość dużym wyczuciem. Tak więc, zwłaszcza, że no jakby za ten komiks odpowiedzialni są doświadczeni autorzy właśnie tego rodzaju literatury i oni też w dużej mierze są autorami innych tomów, które ukazują się w ramach tej linii wydawniczej. To oczywiście nie jest ostatni tom, tom o Konstantinie, który wam polecam, bo jest to całkiem, całkiem niezła lektura. No, pozostaje nadzieja, że kolejne będą też całkiem udane.